Cześć, witajcie na kanale Agnieszka Grzelak Beauty. Dzisiaj jestem z moją mamą, znowu.
Hello?
Cześć, witajcie.
Odważysz się?
Oczywiście, że tak. Challenge podjęty.
No to ja też.
Dzisiaj przychodzimy do Was z filmem Moja mama robi mi makijaż.
Po raz pierwszy.
Po raz pierwszy w ogóle.
Mam nadzieję, że nie po raz ostatni. Może czegoś się nauczę?
A robiłaś kiedykolwiek komuś w ogóle makijaż, czy nie?
Nie, bo sobie robiłam kilka razy.
Nigdy.
Jak ja sobie zrobiłam brwi i zrobiłam sobie rzęsy, no kiedyś od czasu do czasu usta pomalowałam, to był koniec, więc to trudno to nazwać makijażem, bo nie było podkładu, nie było pudrów.
Ale zawsze coś. A miałaś taki moment, znaczy miałaś taki okres w życiu, że się malowałaś codziennie? W sensie tusz do rzęs na przykład codziennie, czy nie?
Chyba nie.
Chyba nie. Czyli jesteśmy w stanie pewnie do 20 doliczyć tych razów w życiu.
No spokojnie, myślę, że tak.
Ogólnie na początku myślałam, że nagram ten film w ten sposób, że dam mamie wybrać kosmetyki, no i potem nagrywamy, jak się maluje. Ale mama wybierała kosmetyki w tak śmieszny sposób, bo po prostu ona nie wie o makijażu nic, że zrobiłam z tego oddzielny odcinek,
Jakieś replenishing, setting spray.
który już jest na kanale, wrzuciłam go w zeszłym tygodniu, więc jeżeli go jeszcze nie widzieliście, to koniecznie przed obejrzeniem tego odcinka idźcie tutaj w prawym górnym rogu, obejrzyjcie ten odcinek, jak mama wybiera kosmetyki i dopiero potem tutaj wróćcie. <laughs> Tak, dokładnie tak zróbcie. Pokaż, mamo, wszystkim, co wybrałaś.
Proszę, to są moje akcesoria, którymi będę pracować.
To są kosmetyki, akcesoria są tu. Mama też wybrała pędzle.
A czym się różni akcesoria od kosmetyków?
No...
Akcesoria to narzędzie?
Tak.
Okej, a to?
Widzicie, gdyby ja nie kłamię, mama nic nie wie, ona nawet nie wie, czym się różni kosmetyk od akcesorium do kosmetyku, więc to jest nawet większy challenge niż my <laughs> boyfriend does my makeup.
Okej. No więc jest tego sporo. Nie wiem, czy ja wiem, co z tym zrobić. Będę szukać.
Będę szukać i patrzeć. Zaczynajmy.
Okej.
Jesteś gotowa?
Jest.
Jest! Dobrze! Mama jest gotowa, więc ja jestem gotowa. Jeszcze tylko się napiję z mojego hawajskiego Starbucksowego kubeczka.
Okej.
Ale muszę przyznać, że dziwnie się czuję, jak tak, jak gdyby to nie ja będę malować. Jeszcze nikt mnie chyba na odcinku nie malował.
Naprawdę nikt cię jeszcze nie malował? Hej, ja pierwsza?
Chyba tak.
Dobry wybór.
<laughs> Pierwszy makijaż od mamy.
To każdy następny będzie lepszy. Więc na początek odświeżymy umysły i twarze. <laughs> No i zastosuję to coś. Przeczytałam, że coś po angielsku jest water, więc zakładam, że to będzie taka odprężająca woda. A jeśli nie będzie, to Agniesia będziesz krzyczeć.
Nie, no chyba źle nie będzie.
Ale parzyć nie będzie, co?
Znalazłaś to w mojej szafie z kosmetykami, więc powinno być okej.
Niebezpieczeństwa nie będzie.
Tak.
Okej. Na wszelki wypadek bardzo proszę zamknij oczka, a ja zobaczę, jak to będzie, że tak powiem, leciało.
Uwaga, zamykam oczy i oddycham. <laughs>
<laughs> Co, zimne?
Do ucha mi nalałaś.
<laughs> Do ucha, przepraszam bardzo.
I musisz trochę dalej.
Dalej?
Tak. Ja nie wiem, a jak ty, z jakiej ty odległości to robię?
O, to ja może na sobie. Jeszcze dalej? Ja to zrobiłam o tak i to przesłoniłam o tak.
To dalej, a po co mi przesłaniasz to?
Zamkniesz? Bo myślałam, żeby na oczy ci nie poleciało. <laughs>
A, to do ucha, dlatego się...
Zamknij na chwileczkę oczka i będę tak pomalutku.
Okej.
Tak, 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 tak.
Już czy jeszcze?
Ja już tylko tak raz, na troszeczkę, żebyś ochłonęła.
A już, dobra? A. Okej. <laughs>
Dobrze, czy czujesz się lepiej po tym?
Czuję się odświeżona.
Dobra, odświeżone odstawiam.
Tak, to użyte, więc możemy odstawiać na bok. Co teraz, mama? Czego użyjesz na mnie?
Kochane moje Agniesiu, teraz trzeba poczekać, aż to troszeczkę wchłonie. Tak, no powiedzmy, może chciałabyś troszeczkę tak poklepić ci buzieczkę.
Już. <laughs> Pochlepię, a to...
Buziaczka ci poklepię, żeby się poklepię, żeby ci się odsprężył.
A, czyli to robisz na odprężenie.
Tak, tak, tak.
No dobrze, dziękuję.
To taki masaż twarzy ci zrobię, a teraz ci nałożę podkład.
<laughs> Dobrze. Ja się przesunę do ciebie. Dobrze.
Poduszeczka będzie ta sama.
O proszę. Tak.
Zakładam, że to chyba będzie to. O, takie coś. Jeszcze żeby mi ktoś powiedział, jak się to nakłada, bo ja niestety nie wiem, bo nigdy podkładu nie używałam.
Ja też nie wiem, też nigdy nie używałam. Jestem gotowa.
Dobra, więc ja to zrobię tak.
A poczekaj, lusterko muszę zabrać, żebym nie widziała siebie.
Ja to zrobię tak.
Mhm.
Palcyma.
Tak.
Na nosek chyba też należy, nie? Tak, na bródkę. No nie wiem, ile tego się nakłada, ale...
No wyjdzie w praniu.
Najpierw jakoś może tak, dobra, o tak, okej.
O proszę.
Ja cię. No dobra, no.
<laughs> Ale muszę ci powiedzieć, że czuję się super, jak mnie malujesz, naprawdę. Czuję się tak super.
O.
Moja własna mama mnie maluje, to jest super.
Ja. Chyba już to wprowadziłam, nie? Dobra, będę teraz klepać tą...
Dobrze.
To będzie wyrównanie chyba koloru, tak? Że mamy jednolity mieć odcień, przynajmniej jak będę coś dalej robiła. Dobra, dobra, okej, ja myślę, że to wystarczy chyba. Odkładam gąbeczkę i teraz myślę, że takie nie, jasne, ciemniejsze takie plameczki, to ja spróbuję takim korektorem. Ja myślę, że to będzie korektor. On się nazywa Full Cover, to pewnie coś pokryje.
<laughs> Jak się zafulkować, to pewnie coś pokryje.
O, ładnie, okej.
<laughs> O.
Taki delikatny ten, dobra, to ja spróbuję to coś, takie plameczki ciemniej zrobić.
Mhm. Tak.
I myślę, że do tego również tą gąbeczkę użyję. O, malowidło.
Ale ty masz fan z tego.
Taki korektor to ja miałam, wiecie co, przypomniało mi się, taka malusieńka buteleczka była, jak miałam jakiś pryszcz, to pi, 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 pi.
O!
Myślę, że okej, chyba jest okej.
Gdzieś jeszcze?
Dobra, to odkładam to, zamknę. Korektor zrobiony.
Zrobione, tak?
I teraz bym zmatowiła buziaczek. Tak, tak, puder, a potem Róż. O, czy to jest puder? Wezmę to z firmy NYX. O, jest napisane Setting Powder. Pędzlem?
Czego użyjesz?
No, wydawało mi się, że pędzlem, ale ja najpierw wezmę pędzelkiem, potem tą poduszeczkę może rozprowadzę? Nie wiem, spróbuję. Jezu, nie wiem. Nie, a jak to? No jak, na co to mam wysypać? No co, zasypię sobie całe pudełko. Jak to się robi? Ja spróbuję to tak. Nasypię na to poduszeczkę, napacykuję <laughs> na buzię, a potem będę pędzelkiem. Nie wiem, czy to jest dobrze, ale już bluzeczka widzę. Puder jest na twojej bluzeczce. To chyba jest niedobrze.
Okej.
To chyba jest niedobrze.
Myślę, że da się to sprawić. To jest puder.
Ale poczekaj, tak.
Spokojnie.
Dobra. Za dużo pudru w moim życiu nie używam. Ale nie, ja miałam taki puder w kamieniu, więc brałam tak bik, bik i takim czymś pocierałam i rozprowadzałam, ale
Co znaczy big big? Ale pędzelkiem czy puszkiem? Bo mówisz big big pocierałam.
no takim wacikiem, takim czymś.
No puszkiem, czyli tak?
O, to się puszek nazywa?
No tak.
Okej. Dla mnie to był wacikiem, gąbeczka powiedzmy.
Big big.
Ha. Dobra, to ja teraz tylko tak puciu, puciu troszeczkę rozprowadzę, żeby... Ja myślę, że tego pudru to tak ci poskąpiłam chyba.
No nie wiem, no.
Ale ja tam uznaję, że jak tapeta jest taka za gruba, to jest tak głupio. To może delikatnie, no.
Tak.
Tak.
Dobrze. To jest twój makijaż, mamo. Bądź z niego dumna. To co teraz?
Posłuchajcie, teraz bym chciała zrobić takie linie tu, żebyś miała takie różowe, takie tak, wyszczuploną twarz, tak, te kości policzkowe i taki wyszczuplony nosek, tylko nie wiem,
O, nosek też, no. No to nie, no ja nic nie mówię.
ale czym to się robi? Róż? Nie wiem, czy to najrozsądniejsze wybierać w ten sposób, że się świeci, co?
No i jest to jakiś...
A nie, zaraz coś tu jest.
O, ale to coś jest napisane.
Highlighter. Okej, no dobra. Rozjaśnię. Coś zmienię barwę może.
Okej.
Okej?
Dobrze.
Zrobimy to jakimś mniejszym pędzelkiem, myślę. Ej, halo, jak się to wysypuje? No na co to się wysypuje? Ja cię, co to jest? No już gdzie myślę? No okej. Ale wygląda, ja uważam, że czadowo. Tak ładnie, tak się rozjaśniło, tak błyszczy. Tak.
To kto? Kto?
To jest to w zasadzie. A dlaczego on taki tutaj czerwonawy? Tam nie był taki czerwonawy?
Jaki czerwony?
No taki, wiesz, taki kolor taki intensywny.
Ja nic nie widzę w ogóle, więc nie umiem ocenić, nawet się nie mogę zaśmiać, jakbym potrzebowała. Ale już nie mogę się doczekać efektu końcowego.
A wy się już śmiejecie?
Myślę, że to tak, mogą już.
Mogą się chyba już zacząć śmiać, nie?
Od paru minut już mogą.
<laughs>
Rozumiem, że sama się śmiejesz ze swojego dzieła?
No jest rozjaśniony, tylko on się błyszczy. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żeby się nos błyszczał.
Czemu nie?
Mam pewne wątpliwości jeszcze może, ale dobra, w razie czego to jeszcze może jakimś różem, czymś jeszcze może. Okej.
Dobra, co teraz?
Teraz trzeba by było zrobić oko jakieś? Tak, rozjaśnimy końcóweczki oka i początek oka. Czy jak to się nazywa, wiecie, zewnętrzne i wewnętrzne strony. To jest jakiś highlighter. Ja spróbuję jeszcze tym troszeczkę coś rozjaśnić na twarzy. To może jeszcze nie jest do oka.
Ja czuję się bardzo winna, że nie mogę ci pomóc. I to jest dla mnie dziwna sytuacja, ale...
Highlight and contour cream. No ale co ja mam tu konturować? Końcówki ust na przykład. Nie głupi pomysł. Zobaczę, co z tego wyjdzie.
No.
Nie wiem, co z tego wyjdzie, ale...
Czujesz się trochę jak malarz, mamo?
Tak, jakiś oryginalny.
Mhm.
Czy to swędzi, jak ci tak czubek nosa tak coś tam mrygam?
Nie. Nie. Nie.
Nie. Dobra, to nie wiem.
Czy to jest to, o co ci chodziło, tak? To, co chciałaś.
Tak, w zasadzie nie za dużo tak, wiesz, jakoś. No ty masz po prostu ładną twarzyczkę. Co ci tu korygować, wiesz?
No mamo, musisz makijaż zrobić.
No właśnie, to jest to.
Jak ja spojrzę w lustro i nie będę nic widzieć,
A ja tylko to jest dopiero plama. Okej, ja teraz będę oczy robić. To myślę, że najwięcej to będzie to.
no mam nadzieję, że... Ale ja na twarzy też chcę coś widzieć. Ja chcę mieć makijaż, proszę pani. Ja nie zamawiałam tutaj make-up, no make-up, tylko chciałam widzieć efekt.
Okej.
Nie zapłacę.
Wow. <laughs> Okej, no ale ten róż faktycznie, no jest taki jeszcze zbyt delikatny ten taki, no.
W sensie nie widać tutaj nic za bardzo. No dołóż więcej, żeby było widać.
Ja myślę, że ja na koniec jeszcze muszę przypudrować to wszystko. Jak myślisz, czy to jest dobry pomysł?
Ja nic nie wiem.
Ja to teraz troszeczkę wklepię tą gąbeczką. Gąbeczka jest dobra na wszystko.
To jest życiowe motto mamy teraz. Gąbeczka jest dobra na wszystko.
Odkryłam narzędzie, które jest bardzo przyjemne. Poproszę drugą stronę.
A, proszę bardzo, proszę bardzo.
To coś czoło mi się jeszcze za bardzo świeci. Może ja bym mogła coś pomóc, żeby tak, że tak powiem. Jeszcze raz chyba ten puder troszkę wezmę. Pewnie się przejmujesz, co?
I w ogóle. Właśnie to jest najlepsze, że w ogóle nie.
Nie? A, okej. W ogóle się nie przejmujesz tym, co ja robię?
Nie. W sensie, że nie przeszkadza mi to, co robisz.
Aha, okej. Dobra.
Mama w ogóle przed nagraniem powiedziała, że jest taka zestresowana, bo ona w ogóle nie wie, co ma robić i ona nic nie wie, zupełnie. Nie wie, co jest najpierw, co jest potem i do czego się co używa. Ale dobrze ci idzie, muszę ci powiedzieć. Naprawdę, zachęcę cię, bo
Pędzelek jest bardzo przyjemny. <laughs> Połaskotałam cię po nosie.
Nie, naprawdę.
Dobra.
Bardzo chcę widzieć w akcji ciebie i kolory.
Okej. Dobrze, że ty też to widzisz. Ja też chciałabym mieć to już za sobą.
No wiesz co, nie bawisz się dobrze?
<laughs> Świetnie się bawię, tylko żeby był efekt jeszcze. Więc biorę taką paletkę purpura, czy jakoś? Pupa? Przepraszam.
Tak.
Pupa.
Okej. Są ładne kolorki. Będę próbować zrobić z tego oko.
Okej.
To teraz rozjaśnię.
Okay. Pokaż, jaki pędzelek będziesz używać.
To muszę wziąć cieniutki, cieniutki pędzelek. Chcę rozjaśnić końcówki, jak to mówiłam, końcówki i początki oka. <laughs> Środkową część.
Okej.
Rozjaśnię chyba tym najjaśniejszym kolorkiem tu. A teraz musisz uważać, żeby nie zapłakać się tak.
Zamknę oczy. Ja po prostu zamknę oczy.
Dam tu. O!
O, proszę.
Przepraszam, to nie na nos miało być, tylko miało być tu jakoś. Nie wiem, czy o to chodzi, ale ja to kiedyśkolwiek robiła w swoim życiu, to bym wiedziała, czy to o to chodzi, czy nie, naprawdę. Zobaczymy, co wyjdzie, to wtedy Agniesia mi powie, nie, mamuśka, nie, to nie tak.
<laughs> Nie, mamuśka, nie.
Chciałam jeszcze tutaj linię.
O, pod brwią, no no.
Ja teraz o tu, o, to chyba mi lepiej wyszło, przepraszam, jeszcze to oko tutaj zrobię.
Mhm.
Wreszcie go przyciemnię, jak będzie głupio wyglądało jak kocie oczy. Dobra, więc teraz, ponieważ wybrałam sobie taki odcień do ust pomadkę, to będę szukała cieniu do oczu. Coś w tym guście i myślę, że to będzie chyba tą wezmę. O tą spróbujemy. Chyba wezmę inny pędzelek. Taki większy, na większe oko.
Mhm.
Teraz na inny kolor.
Zamykam oko.
Tak, bardzo proszę zamknąć oko. O, jaki ładny kolor, yeah!
Yeah!
O tak, to mi się podoba. No tu już nareszcie będziesz mogła powiedzieć, że już jest jakiś makijaż powstaje, bo do tej pory to nie było.
No wiesz co, mamo?
Ale te oko mi się podoba. Trzeba jeszcze... Tak, teraz trzeba to jakoś wykończyć.
Co znaczy wykończyć? Możesz użyć większej ilości cieni, nie musisz tylko jednego.
No właśnie tak właśnie myślałam, jakim ja cieniem to powinnam teraz pociągnąć, żeby było... <laughs> Jejku, jeszcze takiego nie robiłam.
Możesz spróbować wszystkiego.
Pójdę z fioletem. O Jezu, teraz tak dużo biorę. Dobra, poczekajmy. O rany. Nie wiem, czy to będzie dobrze. Jasne, ciemne, a na końcu jasne. Czy to ma rozsądny jakiś... Czy to ma sens? Chyba to będą tęczowe oczy, Agniesiu.
A przecież mogą być.
Może to troszeczkę wypudruję? Tak ściągnę? Tego się tak nie da ściągnąć, oczywiście. O, tak najprościej. Dobrze, troszeczkę, bo może wydaje mi się za daleko, tak jakby to.
Szkoda, że się nie widzę. Naprawdę szkoda, bo chciałabym wiedzieć, co się dzieje.
Ale zobaczysz, to potem tu kamera coś odtworzy.
Zobaczysz potem. <laughs> Tak się nie żyje.
Okej.
Nie mogę się doczekać efektu. Dajesz, dajesz, dajesz.
Dobra, to teraz robimy brwi.
Brwi.
Brwi. Ja teraz eyeliner. <clears throat> To nie. Mówiłam, że chcę zrobić kreskę brwi. Brow contour. To będzie to. Ok. Jest napisane to.
Brow Contour Pro. Teraz będziesz Pro Master.
Wezmę najciemniejszy odcień. Tak, i spróbuję zrobić z tego ładną linię. No troszeczkę tylko wyrównam, ale nie będę chyba za mocno tutaj. Uuu, Żeby tylko druga taka sama wyszła, jejku.
To jest zawsze problem, nie?
Tu trzeba by troszeczkę linię jeszcze. Dobra, myślę, że jest ok.
Dobra.
Słuchajcie, to w takim razie zostało mi oko. Oko pod tytułem rzęsy. O, zalotkę wzięłam, to ona do czegoś służy. Czy najpierw spróbuję ci zakręcić rzęsy?
To jest krok, którego się boję. Ale nie zrobisz mi krzywdy, więc jak gdyby okej, ufam ci.
Nie uciekaj z okiem, to spróbuję.
Tak, dobra.
Ale wiesz, wczoraj na sobie wypróbowałam, czy kiedyś na sobie wypróbowałam.
Naprawdę? O!
Złapało oko i trzymało. To znaczy...
Ale to nie ma łapać oka, tylko rzęsy, mamo.
No tak, ale no wiesz, oko, bo czułam, że trzyma.
No dobrze, dobra, ufam ci, ufam ci.
A nie się...
Tak nie się, jak to się otwiera. No dobra, patrzę w dół.
No dobra, właśnie, a jak to się... Trzeba do tego wstać?
No, nie wiem, chyba tak, możliwe.
Chyba ja muszę wstać, przepraszam. Nie widzicie, jak mi oczy starą.
Twojej twarzy, ale tak.
Tak. Agniesia.
Zanim zaciśniesz mocno, to tak delikatnie zaciśnij, żebym ci powiedziała, czy mi szczypiesz.
Okej, teraz zaciskam. Jest okej?
Tak, masz mocniej. No.
Ile to się trzyma? Póki oko nie odpadnie.
No nie, może trochę wcześniej.
Dobra, opuszczam.
I nie ci... O, dobra.
O!
Udało się?
Tak! Yeah! O, ale...
Yeah! Piąteczka.
Yeah!
To teraz drugie.
Wow! Długie, ładne rzęsy to u mnie są takie połowa tego.
Połowa.
Naprawdę. Słuchajcie, udało się. Zalotka działa.
Zalotka.
Ja wiem, czego ja nie mam.
Czego nie masz?
Takiej szczoteczki malutkiej do rozczesania rzęs, jak je pomaluję.
Mamo, ale przecież już teraz tusze do rzęs to takie są dobre, że nie potrzebujesz drugiej szczoteczki.
Tak? Okej, dobra. To teraz poproszę najpierw popatrzeć do góry, to ja górne będę.
Co mam zrobić? O Boże.
Co, o Boże? <laughs> No dobra, no to gdzie chcesz patrzeć na dół?
Okej, nie, przepraszam. No, no. Robię tak, jak ty chcesz.
A, okej.
<laughs> Jest okej, no.
<laughs> Nie, no to nie patrz, no to popatrz na dół w takim razie, zobaczymy. Okej, popatrz sobie na dół. Ja ci na pewno krzywdy nie zrobię, ja mam dużą precyzję. Spokojnie, ja ciebie maluję.
Spokojnie cię maluję, to nie brzmi pocieszająco.
No tak. Jak to nie wiem? Zobacz, jakie będziesz miała piękne. Ja uważam, że... O! Co zrobiłam, jeżeli czarne zostało? O, już się odkleiło. Okej, dobra.
Już teraz się czuję trochę bezpieczniej.
No, przecież mówiłam, że ja wiem, co robię. To znaczy, że nie wsadzę ci szczotki do oczu przecież.
No wiem, ale jak musiałam się patrzeć w górę, jak malowałaś mi górne rzęsy, to było przerażające.
Aha. <laughs> Jezu. Dobra, Agniesia, teraz skup się na tym, żebym ja dół pomalowała.
No. Ja mam się skupić na tym, żeś malowała dół, no dobra.
Wow. No widać to na pewno. Pytanie tylko, czy to jest to, czy tak powinno być, kurczę, wiesz. Mam tylko taki teraz sęk, bo w jednym miejscu taka czarna kropeczka została na moich cieniach.
No.
Czym się robi korektę tego, co się zrobiło źle? Taka smużka tu pod okiem jest.
Jezu, co ja zrobiłam? <laughs> To już był pędzelek użyty, przepraszam bardzo.
Użyłaś brudny pędzelek do wytarcia. O, świetnie, świetnie, bardzo dobrze.
Tak, tak. No świetnie.
No to teraz się ratuj.
No i masz za swoje. Masz za swoje, kurczę, teraz, babo. Czym ja to zrobię teraz? Czym ja to zrobię?
No, czym ty to zrobisz?
Chyba... Nie, pudrem to zrobię. Może to trzeba po prostu zmyć, czy ja? Kurczę. Och.
O!
Się narobiło, proszę pani. Dlaczego one tu zostały? Proszę mi powiedzieć. Agniesiu, proszę.
To się nazywa osypały się cienie.
Tak, osypały się cienie. Co się z tym robi, jak się osypią cienie?
No, nie wiem. Jeżeli jest okej, to okej. No, jeżeli nadal jest plama, to musisz myśleć dalej. Bo ja z plamą to ja nie wyjdę.
Z podbitym okiem. Full korektor myślę, że chyba full korektor jeszcze muszę powtórzyć, bo mi się wydaje, że masz podbite oko.
Tak, nie zapłacę. Nie zapłacę.
Sorry. <laughs> No, myślę, że okej.
To nie chcę.
<laughs> Jejku.
Sama się śmiejesz ze swojej kreacji.
Tak, tak, ale oko jest okej.
A tu jest okej, tak?
Dobra, no więc trudno. Mam nadzieję, że kolor będzie przebijał wszystko.
No to co?
<laughs> Dobra.
To co ci zostało? Jeszcze dwie rzeczy.
Zostało mi eyelinera. Podkreślę teraz oczy. Wezmę eyeliner czarny.
Okej.
Ale to się robi na dole i na górze?
Ja nie wiem, zrób tak jak chcesz. Ja zamknę oko, a ty mi mów, co mam robić.
Dobra, Agniesia, to zrobię na początek, no na górze.
No.
Pociągnę brwi takie, nie brwi, rzęsy, przepraszam, rzęsy, pociągnę górne powieki, dobra.
Dobrze. Dobrze. Dobrze.
Jeszcze nie wyciągnięte równo.
Efekt na razie.
Dobra.
Drugie.
Ale ja teraz to muszę chyba prawą ręką zrobić, bo ja nie zrobię tego chyba lewą. Dobra, spróbujemy zrobić to samo tu. Ups. Uuu, dobra, okej, no dobra, dobra.
Uuu, tak? Jesteś zadowolona?
No.
<laughs>
<laughs> Tak. <laughs> Dobra.
Myślałam, że taka podekscytowana byłaś, bo jesteś zadowolona. I chcę zapytać, czy jest zadowolona.
Tak, tak, no.
Jak możesz jeszcze coś poprawić?
No wiesz, nie wszystko da się poprawić. <laughs> Jak już jest czarny, to już jest czarny, to kapota. Więc ja będę próbować dolną zaraz zrobić. Dlaczego on taki gruby? Tu. Dobra. Ups. <laughs>
<laughs> Zobaczyłam twoją minę i takie... Ups.
Ups.
To było takie przerażenie zmieszane ze śmiechem.
Nagle się ostre oko zrobiło, takie wiesz, duże.
Ups. Widzę przerażenie w twoich oczach, bo tak patrzę i tak...
Nie, bo mnie się wydaje, wiecie, że mnie się wydaje, że chyba to trzeba nad.
No.
<laughs> Jakoś tak dziwnie. Bo masz jeszcze taką jasną tutaj, taką, wiesz, tą część. Jak już jechać, to tak samo, prawda?
To jest tak samo.
Bo inaczej, jeżeli będę robiła jedno na dół, na dole, to będzie głupio, nie?
No, może być głupio. No.
Ale głupio.
Głupio, dzięki mamo.
Chyba zostawmy ten kolor, za mocno będzie głupio.
Widzę, że straciłaś nadzieję.
A nie, nadzieję to zawsze się ma. Poczekajcie, jeszcze to nie koniec.
Poczekajcie, jeszcze nie koniec, zostańcie z nami. To teraz co?
Agniesia da radę. Usta jeszcze zrobię.
Oczywiście. Dobrze.
I potem powiem, czy coś da się jeszcze poprawić, czy Agniesia będzie musiała popatrzeć prawdzie w oczy.
Jestem gotowa, mamo.
Czy to się miesza jakoś tak? Czy jest błyszczyk, czy... Czekajcie.
Nie wiem.
No, przepraszam, kolorem na dół. Tak, dekielek zdejmę, ale czytam. No co, special effects to na pewno będą, to tak. A dalej to... Nie, nic tu nie jest napisane, co to jest. Urban, coś tam. Decay. Zakładam, że to jest błyszczyk.
Boże.
No bo taka jakaś była taki glutek. To robimy usteczka. Zrobić ci serduszko?
I jak chcesz, mamo. Jeżeli uważasz, że to będzie najlepsze, to idź w to.
Jak już konkrety, to konkrety, nie? Dobra, więc ja myślę, że zrobię tak. Najpierw muszę zrobić linię. Mogę ci dać chusteczkę?
Czekaj, muszę to zmazać. To było tak swędzące, że myślałam, że o Jezu, o, to będzie trudne.
Muszę silniej, silniej.
Może tak, no może tak, wiesz.
Może tak, jakimś konkretnym ruchem.
Fuh, to było straszne, dobra.
Okej.
Przepraszam.
Połaskotałam zamiast pomalować. Poczekaj, wszystko jest dobrze. <laughs> No dobra, no muszę wykończyć jeszcze usta, bo inaczej nie będzie makijaż skończony. No ja ciebie bardzo przepraszam.
No tak. Przeżyję.
Tak, myślę, że tak.
Tak?
Brakuje mi jeszcze cieni, tych róż.
Czego?
Różu nie mam, no różu nie mam. Tym mam zrobić od tego? Chyba tak zrobię. Myślę, że tak zrobię. Więcej koloru, tak, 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 tak.
Więcej koloru.
Tu potrzebny jest jeszcze jakiś taki fajny ten. Tą rybą to zrobię.
Rybą.
Rybą wprawdzie jest mała przestrzeń. Kurczę, jak się pomieszają kolory.
To może mniejszym pędzelkiem.
W ten.
Widać coś?
Troszkę, tak.
No to dajesz. Uuu, na nosie też. Proszę.
Fiolecik.
Fiolet na nos, dasz mi fioletowy na nos, naprawdę, mamo?
Tak, ale nie, on nie jest widoczny, nie. Ale tutaj taka linia się zrobiła, tak, troszeczkę. Agniesiu, jestem gotowa.
Znaczy w sensie, że ja jestem gotowa.
Skończyłam. Ty jesteś gotowa do wyjścia, tak.
A do wyjścia aż.
No tak, włosy możesz rozpuścić teraz, bo cały efekt to wiesz, jak już troszeczkę tą twarz normalnie tak.
Dobra. A, o!
Ja!
Czy co teraz?
<laughs> Teraz idziemy na ulicę.
To znaczy... Nie, poczekaj, ja się chcę zobaczyć, już to już mogę, tak?
No oczywiście, że tak, tak. Ja myślę, że jest okej. Tak.
Tak, dobra.
Poczekajcie, zdejmę okulary, jakbym miała się śmiać, to...
Teraz. Jezu, powiem ci, że boję się to zobaczyć.
Spoko! Uważam, że jest nieźle.
Okej.
Dobra.
O, wow.
Nie wiem, na dwoje babka wróżyła, albo dostanę opiernicz.
Wow, okej.
Albo...
Ale powiem ci, że naprawdę bardzo ładnie dobrałaś kolory na oku.
Ja.
Naprawdę ładnie, ale tak jest.
Ale te róże to jest do bani, nie? To jest coś nie tak.
Które róże?
No to coś tu, no nie?
Co? Tu? No, urywa się tak tutaj, ale jakbyś to przeciągnęła, wiesz, tutaj jeszcze do włosów, no, to byłoby naprawdę spoko, bo nawet dobre ułożenie.
Żeby się do włosów, a okej.
Jak ty to zrobiłaś?
Tak?
Przecież ty nic nie wiesz o makijażu.
No wzięłam pędzelek i zaczęło się błyszczeć.
Nic. Te brwi takie intensywne, bym powiedziała, takie czarne.
W każdym razie kolor na twarzy masz.
Mam.
Odważyłam się tymi cieniami coś zrobić.
Tak. Powiem ci tak, na dół nie daje się linera.
Ha! Tak mi się wydawało.
A więc podsumowując, ogólnie uważam, że mamie udało się naprawdę dobrze, bo uwierzcie mi, że ona nie wie nic zupełnie o kosmetykach. Nic. Więc wiesz, to co zrobiłaś jest naprawdę spoko, więc jestem z ciebie dumna.
Ale umalowałam ciebie. W sumie widać, że to jest makijaż, nie?
Tak. Tak. A więc teraz możecie zobaczyć, jak wyszedł makijaż cały. Tutaj jest widok z lewej, tutaj jest widok z prawej.
Wyszlibyście na ulicę w takim makijażu?
Mama zapytowuje, a wy napiszcie w komentarzu i właśnie powiedzcie, jak się wam podobało. Więc dzięki piękne za oglądanie i widzimy się na tym kanale w następny piątek, a na kanale vlog w następną środę.
Uff, udało się.
Łapki w górę dla mamy i komentarzyki.
O, dużo łapek.
A jeżeli chcecie zostać na YouTubie i oglądać go dalej, to koniecznie kliknijcie w film po lewej albo po prawej. A jeżeli mnie nie subskrybujecie, to koniecznie nadróbcie, klikając tutaj na górze.
Tu.
Dzięki.